Czy świat, w którym żyjemy, jest naprawdę tym, w czym się wydaje? A może to tylko ogromna iluzja stworzona przez ukryte siły? W teorii rządy i tajne organizacje mają w zanadrzu najbardziej nieprawdopodobny plan, który może wkrótce zmienić bieg historii. Witaj w świecie Blue Beam i UFO jako demonów. Część pierwsza. Teoria Blue Beam. W latach 90. kanadyjski dziennikarz Serge Monast opisał teorię, która wstrząsnęła światem. Projekt Blue Beam. Jego założenie. Rządy, szczególnie USA, planują wykorzystanie zaawansowanej technologii holograficznej, aby stworzyć fałszywą inwazję kosmiczną, mając na celu wprowadzenie nowego porządku świata. Jak to możliwe? Może przy użyciu sztucznego nieba stworzonego z projekcji holograficznych. Fałszywe ukazujące się potwory, postacie religijne jak Jezus, Mohamed czy Budda. Ale to nie wszystko. Celem jest podsycenie strachu i chaosu, a w rezultacie pełne zjednoczenie ludzkości pod jedną władzą. Część druga. UFO jako upadłe anioły. Jednak w tej mrocznej układance UFO nie są jedynie statkami obcych cywilizacji, lecz czymś znacznie bardziej złowieszczym. Według niektórych teorii to nie przybysze z innych planet, ale upadłe anioły, istoty, które od wieków wpływają na ludzkość, skrywając się pod nową maską. Ich celem nie jest eksploracja kosmosu, lecz zwiedzenie świata i wprowadzenie nowego porządku zgodnie z ich wolą. Od starożytnych czasów mity i święte teksty mówiły o świetlistych istotach przybywających z nieba. Dziś ich wizerunek został przekształcony, zamiast skrzydeł mają metaliczne konstrukcje, zamiast boskiej misji przynoszą technologiczną iluzję, a ich największą siłą jest zdolność zmiany kształtu. Niektóre teorie wskazują, że właśnie one odgrywają rolę reptylian, istot o gadzich cechach, które miały przeniknąć struktury władzy i kształtować ludzkość od wewnątrz. Zdolność do manifestowania się pod różnymi postaciami sprawia, że mogą przybierać wygląd kosmitów, mistycznych przewodników czy nawet duchowych mesjaszy. Wszystko po to, by manipulować percepcją świata. UFO w tym kontekście staje się narzędziem duchowego zwiedzenia, mającym przygotować ludzkość na fałszywe objawienie się i podporządkowanie ukrytym siłom, które od wieków działają poza ludzką percepcją. To nowoczesna technologia czy starożytna intryga, a może coś o wiele starszego? To pradawna walka dobra ze złem, która właśnie wkroczyła w nową fazę. Część trzecia. Manipulowanie religią i psychiką ludzi. Przekonania religijne są potężnym narzędziem w rękach tych, którzy pragną kontrolować ludzkość. Teoria Blue Beam nie tylko zakłada fałszywą inwazję, ale również wykorzystywanie sztucznych cudów do manipulowania masami. Tego rodzaju wydarzenia mogą wywołać religijną panikę, która będzie działać na korzyść tych, którzy stoją za manipulacją. Jak to się łączy z UFO? Twórcy tej teorii twierdzą, że za obcymi cywilizacjami mogą stać demony, które rozbijają naszą duchową równowagę i prowadzą do destrukcji. Część czwarta. Fałszywa inwazja. Wyobraź sobie, że cały świat wstrzymuje oddech, gdy na niebie pojawia się ogromna flota statków kosmicznych. Na naszych oczach nieznani obcy rozpoczynają inwazję. Ludzie w panice gotowi na wojnę zjednoczą się pod jednym rządem, który będzie jedyną szansą na przetrwanie. Jest to obraz, który staje się rzeczywistością, jeśli wierzyć w teorię Blue Beam. Ale to tylko fałszywa inwazja, stworzona po to, by wprowadzić nowy światowy porządek. Może to po prostu przestroga? Teorie spiskowe o projekcie Blue Beam oraz UFO jako demonach z pewnością wzbudzają wiele kontrowersji.
Ale pytanie pozostaje, co jeśli część z tych jest prawdą? Czy może technologia, którą rozwijamy, może zostać użyta przeciwko nam? Kto naprawdę kontroluje nasz świat? Co wy o tym myślicie? Zostawcie opinię. Czy naprawdę teoria Blue Beam to tylko spiskowa fantazja, czy może coś, o czym powinniśmy zacząć rozmawiać?